Deszczowy poranek w Warszawie. Krople deszczu uderzały monotonnie o szyby luksusowego salonu samochodowego Auto Prestige przy ulicy Puławskiej. Marek Kowalski, czterdziestopięcioletni kierownik salonu, stał przed lustrem w swoim biurze, starannie poprawiając krawat. Przez okno obserwował, jak pracownicy przygotowują salon do otwarcia, polerując chromowane elementy i układając broszury na stolikach. Marek był dumny z pozycji, którą osiągnął po dwudziestu latach ciężkiej pracy w branży motoryzacyjnej. Zaczynał jako zwykły sprzedawca w małym komisie samochodowym na obrzeżach miasta, a teraz zarządzał jednym z najbardziej prestiżowych salonów w stolicy. Jego biuro, wyłożone drewnem orzechowym i skórą, było świadectwem jego sukcesu. Nagle usłyszał zamieszanie w salonie. Wyszedł z biura i zobaczył grupkę pracowników skupionych wokół wysokiego, atletycznie zbudowanego mężczyzny w dresie. Marek zmarszczył brwi. Nie lubił, gdy klienci przychodzili nieprofesjonalnie ubrani, szczególnie do takiego miejsca jak Auto Prestige. Przepraszam pana, czy mogę w czymś pomóc? Zapytał chłodno, podchodząc do nieznajomego. Jego ton głosu jasno sugerował, że obecność mężczyzny w dresie jest co najmniej niestosowna. Mężczyzna odwrócił się, uśmiechając się przyjaźnie. Miał krótko przystrzyżone włosy i charakterystyczną, zadbaną brodę. Dzień dobry, chciałbym obejrzeć najnowszy model B M W M osiem. Słyszałem, że macie go w salonie. Marek prychnął, nie kryjąc swojego niezadowolenia. Proszę pana, to jest ekskluzywny salon samochodowy. Nasze samochody kosztują fortunę. B M W M osiem to auto za ponad milion złotych. Może lepiej będzie, jeśli uda się pan do salonu z tańszymi markami? Mogę polecić kilka miejsc w okolicy. Uśmiech zniknął z twarzy mężczyzny, zastąpiony wyrazem konsternacji i lekkiego rozbawienia. Przepraszam, ale czy pan wie, kim jestem? Szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to, odpowiedział Marek ostro. W tym salonie liczy się to, co klient może kupić, a nie kim jest. Proszę opuścić salon, zanim będę zmuszony wezwać ochronę. Mężczyzna pokiwał głową z niedowierzaniem. Przez chwilę wyglądał, jakby chciał coś powiedzieć, ale ostatecznie tylko westchnął i skierował się do wyjścia. Pracownicy patrzyli na Marka z mieszaniną przerażenia i niedowierzania. Co się stało? Zapytał Marek, widząc ich miny. Dlaczego wszyscy wyglądacie, jakbyście zobaczyli ducha? Młoda recepcjonistka Ania zebrała w sobie odwagę i wyszeptała. Panie Marku, to był Robert Lewandowski. Marek poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Przez chwilę stał nieruchomo, próbując przetworzyć informację. Właśnie wyrzucił z salonu jednego z najsłynniejszych polskich piłkarzy, ikonę sportu i człowieka, którego twarz znała cała Polska.
To niemożliwe, wymamrotał bardziej do siebie niż do pracowników. Dlaczego LEWANDOWSKI miałby przyjść do naszego salonu w dresie? Może chciał zachować anonimowość? Zasugerowała nieśmiało Ania. Marek poczuł, jak ogarnia go panika. Nie tylko obraził potencjalnego klienta, ale klienta, który mógł kupić kilka samochodów bez mrugnięcia okiem. Co gorsza, obraził osobę publiczną, której jeden tweet mógł zniszczyć reputację salonu. Muszę go przeprosić, powiedział Marek, ruszając w stronę drzwi. Ale było już za późno. Przez szybę widział, jak LEWANDOWSKI wsiada do czekającego na niego luksusowego suwa i odjeżdża. Marek wrócił do swojego biura, czując się jak w jakimś surrealistycznym śnie. Usiadł ciężko za biurkiem, zastanawiając się, jakie konsekwencje przyniesie ten fatalny poranek. Nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek serii wydarzeń, które na zawsze zmienią jego życie i podejście do pracy. Następnego dnia Marek przyszedł do pracy wcześniej niż zwykle. Noc spędził na bezsennym przewracaniu się z boku na bok, analizując swój fatalny błąd. Jak mógł nie rozpoznać Roberta Lewandowskiego? Co gorsza, jak mógł potraktować klienta z takim lekceważeniem, niezależnie od tego, kim był? Deszcz z poprzedniego dnia ustąpił miejsca chłodnemu, ale słonecznemu porankowi. Marek przez chwilę stał przed wejściem do salonu, wpatrując się w logo Auto Prestige na fasadzie budynku. Przez dwadzieścia lat pracy zbudował sobie reputację skutecznego, choć czasami bezwzględnego menedżera. Teraz zastanawiał się, czy jedno niefortunne spotkanie przekreśli wszystko, co osiągnął. Gdy tylko przekroczył próg salonu, zauważył niezwykłe poruszenie wśród pracowników. Wszyscy gromadzili się wokół dużego telewizora plazmowego w kąciku dla klientów, szepcząc między sobą i rzucając niespokojne spojrzenia w jego kierunku. Co się dzieje? Zapytał, podchodząc bliżej. Czuł, jak serce zaczyna mu szybciej bić. Ania, młoda recepcjonistka, która wczoraj rozpoznała Lewandowskiego, spojrzała na niego z mieszaniną strachu i współczucia. Panie Marku, lepiej niech pan to zobaczy. Na ekranie telewizora pojawiła się twarz Roberta Lewandowskiego. Piłkarz udzielał wywiadu popularnemu programowi śniadaniowemu Dzień Dobry T V N. Wyglądał na zrelaksowanego i uśmiechniętego, siedząc wygodnie na kanapie w studiu. Więc tak, to prawda. Kupiłem sieć salonów samochodowych Auto Prestige, mówił LEWANDOWSKI z uśmiechem. To inwestycja w przyszłość po zakończeniu kariery piłkarskiej. Zawsze interesowałem się motoryzacją, a ta sieć ma ogromny potencjał. Marek poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Usiadł ciężko na najbliższym krześle, nie mogąc oderwać wzroku od ekranu.
LEWANDOWSKI był nowym właścicielem? Jak to możliwe, że nikt go o tym nie poinformował? LEWANDOWSKI kontynuował. Ale muszę przyznać, że moje pierwsze doświadczenie jako właściciel było dość nieoczekiwane. Wczoraj postanowiłem odwiedzić jeden z moich nowych salonów incognito, żeby zobaczyć, jak wygląda obsługa klienta. I cóż, zostałem wyproszony przez kierownika, który stwierdził, że nie stać mnie na samochody w jego salonie. Prezenterka, znana dziennikarka Magda Mołek, wyglądała na zszokowaną. Jak pan zareagował na takie traktowanie? Początkowo byłem zaskoczony, odpowiedział LEWANDOWSKI, śmiejąc się lekko. Ale potem, szczerze mówiąc, rozbawiło mnie to. Wiem, że nie wyglądałem jak typowy klient luksusowego salonu samochodowego, ale to pokazuje, że mamy jeszcze sporo do zrobienia, jeśli chodzi o podejście do klienta. Nie powinniśmy oceniać ludzi po wyglądzie. Czy planuje pan jakieś konsekwencje dla tego kierownika? Zapytała Magda Mołek. LEWANDOWSKI spoważniał. Nie chodzi o karanie kogokolwiek. To pokazuje, że musimy popracować nad kulturą obsługi klienta w naszych salonach. Każdy klient, niezależnie od tego, jak jest ubrany czy jak wygląda, zasługuje na szacunek i profesjonalną obsługę. Jestem pewien, że wspólnie z zespołem nad tym popracujemy. Marek poczuł, jak wszystkie oczy w salonie zwracają się w jego stronę. Wiedział, że jego kariera właśnie stanęła pod znakiem zapytania. Nie tylko obraził klienta, obraził właściciela całej sieci salonów. Panie Marku, usłyszał głos Ani. Dzwoni telefon w pana biurze. To chyba z centrali. Marek wstał powoli, czując się, jakby szedł na własną egzekucję. Wiedział, że następne minuty mogą zadecydować o jego przyszłości. Gdy zamykał za sobą drzwi biura, usłyszał jeszcze głos LEWANDOWSKIEGO z telewizora. To doświadczenie nauczyło mnie, że nawet jako właściciel muszę być blisko codziennych operacji. Planuję osobiście odwiedzić wszystkie nasze salony w najbliższych tygodniach. Marek podniósł słuchawkę, biorąc głęboki oddech. Marek Kowalski, słucham. Panie Marku, usłyszał głos dyrektora generalnego. Musimy porozmawiać o wczorajszym incydencie. Przez kolejne dni Marek żył jak w koszmarze. Media huczały o incydencie, a internet zalewały memy z jego podobizną. Człowiek, który wyrzucił LEWANDOWSKIEGO, tak go nazywano. Jego twarz pojawiała się w wieczornych wiadomościach, na portalach plotkarskich i w niezliczonych postach na mediach społecznościowych. W domu nie było lepiej. Jego żona, Anna, patrzyła na niego z mieszaniną rozczarowania i troski. Jak mogłeś tego nie przewidzieć, Marku? Pytała, kręcąc głową.
Zawsze mówiłam ci, że twoje podejście do klientów kiedyś się na tobie zemści. Nastoletnia córka Zosia odmówiła wyjścia do szkoły, twierdząc, że wszyscy będą się z niej śmiać. Tato, jesteś memem, rozumiesz? Memem. Marek spędzał długie godziny w swoim biurze, próbując znaleźć sposób na naprawienie sytuacji. Napisał oficjalne przeprosiny, które zostały opublikowane na stronie internetowej Auto Prestige, ale wydawały się one niewystarczające w obliczu medialnej burzy. W czwartek rano Marek siedział w swoim biurze, przeglądając setki e-maili z skargami i drwinami. Niektóre były zwykłymi obelgami, inne zawierały groźby bojkotu salonu. Były też takie, które wyrażały zrozumienie dla trudnej sytuacji sprzedawcy, ale stanowiły mniejszość. Nagle drzwi się otworzyły. Marek podniósł wzrok, spodziewając się zobaczyć Anię z kolejnymi złymi wiadomościami. Zamiast tego stanął w nich Robert Lewandowski we własnej osobie, ubrany w elegancki garnitur. Marek zerwał się na równe nogi, przewracając przy tym filiżankę z kawą. Panie Lewandowski, ja, przepraszam, nie wiem, co powiedzieć. Lewandowski uniósł dłoń, uciszając go. Panie Marku, przyszedłem porozmawiać. Nie jako właściciel, ale jako człowiek. Myślę, że obaj mamy sobie wiele do powiedzenia. Przez moment w biurze panowała cisza. Marek czuł, jak pot spływa mu po plecach. Proszę, niech pan usiądzie, powiedział w końcu, wskazując na fotel naprzeciwko swojego biurka. Lewandowski usiadł, rozglądając się po pomieszczeniu. Niezły gabinet, skomentował. Widać, że ciężko pan pracował, by tu dotrzeć. Marek kiwnął głową. Dwadzieścia lat w branży. Zaczynałem od mycia samochodów w małym komisie. A teraz jest pan kierownikiem jednego z najlepszych salonów w Warszawie, dokończył Lewandowski. To imponujące. Dlatego tym bardziej zaskoczyło mnie pana zachowanie w zeszłym tygodniu. Marek westchnął głęboko. Panie Lewandowski, nie ma dnia, żebym nie żałował tego, co zrobiłem. Ale proszę mi wierzyć, to nie jest reprezentatywne dla mojego zwykłego zachowania. Więc co się stało? Zapytał piłkarz, pochylając się do przodu. Przez następną godzinę rozmawiali. Marek opowiedział o swojej karierze, o trudnych klientach, o presji związanej z prowadzeniem luksusowego salonu. Wyjaśnił, że jego reakcja wynikała z frustracji klientami, którzy przychodzili do salonu tylko po to, by zrobić sobie zdjęcia z drogimi samochodami, nie mając zamiaru nic kupić. Rozumiem pana frustrację, powiedział Lewandowski po wysłuchaniu Marka. Ale czy nie sądzi pan, że każdy klient, nawet ten, który przychodzi tylko popatrzeć, może kiedyś wrócić jako poważny nabywca? Marek zamyślił się. Ma pan rację. Chyba gdzieś po drodze zapomniałem o tym, co naprawdę ważne w tej pracy. O ludziach. Lewandowski kiwnął głową.
Dokładnie. I to właśnie chcę zmienić w Auto Prestige. Chcę, żeby nasze salony były miejscem, gdzie każdy czuje się mile widziany. Niezależnie od tego, czy przychodzi kupić, czy tylko pomarzyć. To szlachetna idea, przyznał Marek. Ale jak to zrobić w praktyce? I tu właśnie potrzebuję pana pomocy, uśmiechnął się Lewandowski. Ma pan ogromne doświadczenie. Zna pan tę branżę od podszewki. Razem możemy zmienić sposób, w jaki ludzie postrzegają luksusowe salony samochodowe. Marek poczuł, jak w jego sercu rodzi się nadzieja. Chce pan, żebym został? Pod jednym warunkiem, odpowiedział Lewandowski. Musi pan przejść przez to samo, co ja. Spędzi pan tydzień jako tajemniczy klient w różnych salonach samochodowych, ubierając się tak, jak ja wtedy. Zobaczy pan, jak to jest być po drugiej stronie. Marek zawahał się, ale tylko przez moment. Zrobię wszystko, żeby naprawić swój błąd i pomóc zmienić Auto Prestige na lepsze.
Zgoda.
Lewandowski wstał i wyciągnął rękę. Więc mamy umowę, panie Marku. Pokażmy światu, że każdy zasługuje na szansę, nawet ci, którzy popełnili błąd. Marek uścisnął dłoń piłkarza, czując mieszaninę ulgi, wdzięczności i determinacji. Wiedział, że czeka go trudne zadanie, ale był gotów stawić mu czoła. To był początek nowego rozdziału, nie tylko w jego karierze, ale i w historii Auto Prestige. Miesiąc później salon Auto Prestige przy ulicy Puławskiej tętnił życiem jak nigdy dotąd. Przed wejściem stał ogromny baner. Dzień otwarty z Robertem Lewandowskim. Każdy zasługuje na szansę. Tłumy ludzi, od nastolatków w dresach po biznesmenów w garniturach, czekały w kolejce, by wejść do środka. Marek, ubrany w nowy, elegancki garnitur, stał u wejścia, witając gości z szerokim uśmiechem. Obok niego stał Robert Lewandowski, równie promienny i przystępny. Witamy w nowym Auto Prestige, mówili zgodnie do każdego wchodzącego, niezależnie od jego wyglądu czy statusu. Wewnątrz salonu panowała przyjazna, niemal festiwalowa atmosfera. Zamiast sztywnych ekspozycji, samochody były ustawione w interaktywnych strefach tematycznych. W jednym kącie można było przetestować systemy audio najnowszych modeli, w innym poczuć się jak kierowca rajdowy dzięki symulatorom. Pracownicy, ubrani w casualowe, ale schludne stroje, z uśmiechem oprowadzali gości, odpowiadając na pytania i zachęcając do interakcji z samochodami. Nie było presji sprzedażowej. Chodziło o to, by każdy mógł poczuć magię motoryzacji. Marek, obserwując tę scenę, nie mógł uwierzyć, jak wiele zmieniło się w ciągu ostatniego miesiąca.
Jego kara, tydzień jako tajemniczy klient w różnych salonach, okazała się najbardziej pouczającym doświadczeniem w jego karierze. Poczuł na własnej skórze, jak to jest być ignorowanym lub traktowanym z góry przez sprzedawców. W pewnym momencie do Marka podeszła młoda dziewczyna w znoszonych dżinsach i z kolorowymi włosami. Przepraszam, czy mogę zobaczyć ten czerwony samochód? Zapytała nieśmiało, wskazując na lśniące Ferrari w rogu salonu. Miesiąc temu Marek prawdopodobnie by ją zignorował. Teraz uśmiechnął się szeroko. Oczywiście, to najnowszy model Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale. Chodź, pokażę ci, jak działa system hybrydowy. To prawdziwy cud inżynierii. Przez następne pół godziny Marek z entuzjazmem opowiadał dziewczynie o samochodzie, pokazując każdy detal i zachęcając ją do zajęcia miejsca za kierownicą. Nie miało znaczenia, czy mogła sobie pozwolić na zakup. Liczyło się jej zainteresowanie i pasja. LEWANDOWSKI, obserwując tę scenę z daleka, podszedł do Marka, gdy dziewczyna odeszła z szerokim uśmiechem na twarzy. Świetna robota, panie Marku. To właśnie o to chodziło. Marek kiwnął głową. Dziękuję, że dał mi pan drugą szansę. Nauczyłem się, że nie można oceniać książki po okładce, ani klienta po ubraniu. Ta dziewczyna może nigdy nie kupi Ferrari, ale kto wie, może kiedyś zostanie inżynierem projektującym takie samochody. Dokładnie, przytaknął LEWANDOWSKI. A ja nauczyłem się, że czasem najlepszymi pracownikami są ci, którzy potrafią przyznać się do błędu i wyciągnąć z niego lekcje. Pana doświadczenie i nowe podejście są bezcenne dla naszej firmy. Gdy słońce zaczęło zachodzić nad Warszawą, Marek spojrzał na tłum ludzi w salonie, młodych i starych, bogatych i biednych, wszystkich zjednoczonych pasją do samochodów. Na ścianie wisiało nowe motto salonu: marzenia nie mają ceny, tylko wartość. Tego dnia Marek zrozumiał, że prawdziwy luksus nie polega na cenie samochodu, ale na traktowaniu każdego człowieka z szacunkiem i godnością. A to była lekcja, której nie zapomni do końca życia. Panie Robert, zwrócił się do Lewandowskiego, myślę, że to dopiero początek. Mam kilka pomysłów, jak możemy jeszcze bardziej ulepszyć nasze salony. LEWANDOWSKI uśmiechnął się. Jestem pewien, że tak i nie mogę się doczekać, aby je usłyszeć. Ale najpierw może pojedziemy na przejażdżkę tym nowym B M W M osiem. Tym razem obiecuję, że nie przyjdę w dresie. Obaj mężczyźni roześmiali się, kierując się w stronę lśniącego czarnego B M W. To był nowy początek, nie tylko dla Marka i Auto Prestige, ale także dla całej branży motoryzacyjnej w Polsce. A wszystko zaczęło się od jednego nieporozumienia i odwagi, by przyznać się do błędu.